Zajebiste! Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dawno mnie tak naprawdę nie było na tym kanale, w sensie tutaj w tej całej scenerii. Z tej strony Michał, znany także jako Zilla. Ja prowadzę serwis Jurassic Park Polska, jedyny serwis poświęcony serii Jurassic Park w Polsce na Facebooku, na który was oczywiście bardzo serdecznie zapraszam. I dzisiaj sobie nagramy dosyć nietypowy materiał, albowiem pierwszy raz w historii tego kanału pokażę wam mój haul zakupowy. Tak się składa, że niedawno byłem w Berlinie. Po co tam byłem? Ano byłem po to, żeby po prostu spędzić czas z żoną oraz z moimi przyjaciółmi. Nie zmienia to jednak faktu, że to była perfekcyjna okazja na to, żeby po prostu obłowić się w jakieś rzeczy związane z Jurassic Park. A jakby tego było mało, w Berlinie aktualnie odbywa się wystawa Jurassic World Exhibition, o której już wam wcześniej opowiadałem i na której obłowiłem się w naprawdę zarąbiste fanty, którymi dzisiaj bardzo chciałbym się z wami podzielić. Inna sprawa jest jeszcze taka, że oprócz tych fantów z tej wystawy udało mi się kupić w lokalnych sklepach też różne ciekawe rzeczy z Jurassic Park. Tak więc usiądźcie wygodnie, weźcie herbatę w dłoń i zapraszam tak naprawdę do oglądania. Zaznaczam przy tym, że wiem, że ten materiał jest nietypowy, nie oczekuję po nim jakiejś masy wyświetleń. Nie, żebym oczekiwał po jakimkolwiek filmie masy wyświetleń. Tak więc jest to coś nowego na tym kanale i jestem po prostu ciekaw, jak to wyjdzie. Chciałem się z wami podzielić tym, co tam można kupić, bo w mojej opinii wtedy będziecie wiedzieli, czy warto po prostu wydawać tam pieniądze. Tak więc zaczynamy. Numer jeden. Zestaw Classic Jurassic dziewięćdziesiąt trzy z Ianem Malcolmem i Dilophosaurem. I oto nasza pierwsza rzecz z naszego dzisiejszego zestawienia, mianowicie jest to zestaw Classic dziewięćdziesiąt trzy z Jurassic Park, który ma imitować figurki Kennera z lat dziewięćdziesiątych. Tak się składa, że to jest pierwszy przedmiot, który tak naprawdę nie jest z tej wystawy, kurczę, która się tam odbywa, ale ze sklepu Smyths. Smyths to jest lokalna sieć sklepów, która znajduje się na terenie Niemczech i, jeżeli dobrze pamiętam, Wielkiej Brytanii, która skupia się właśnie na sprzedaży zabawek. I tak się też składa, że często mają oni zabawki ekskluzywne z serii Jurassic Park dedykowane tylko właśnie tej sieci sklepów. Oczywiście w Polsce też da się to kupić, ale tak się składa, że w Niemczech było to po prostu dużo tańsze, ponieważ trafiłem to na wyprzedaży za jedyne dziewiętnaście euro, co daje tak w przeliczeniu mniej więcej osiemdziesiąt złotych. Z czego się składa ten zestaw? Ano składa się on z właśnie figurki Dilofozaura, składa się też z figurki małego Triceratopsa oraz z figurki Iana Malcolma, który lata na czymś w rodzaju paralotni. No nie pamiętacie tej sceny? Ja też nie. Tak się składa, że ten zestaw ma być taki kiczowaty, ponieważ ma on odzwierciedlać kiczowatość lat dziewięćdziesiątych, gdzie te wszystkie rzeczy były zawsze przesadne, umięśnione, wybuchowe i tak dalej, i tak dalej. Bardzo chciałem mieć ten zestaw w swojej kolekcji z prostej przyczyny, ponieważ bardzo mi się podoba jego kiczowatość, a jakby tego było mało, mam również Alana Granta. Numer dwa. Worek z Jurassic Park. I wreszcie mamy pierwszą rzecz z naszej wystawy, mianowicie jest to worek z Jurassic Park. Jest to najzwyczajniejszy w świecie worek, który nawet nie jest chyba bawełniany, po prostu ma zwykłe logo, ma sznureczki tutaj, żeby sobie je założyć na plecy. I w sumie kupiłem go tylko po to, żeby mieć do krótkich pieszych wycieczek, jakbym gdzieś szedł do sklepu czy coś takiego, żeby szybko załadować, żeby nie musieć nosić plecaka. Tak wiem, duża różnica. No ale tak, po prostu mi się on spodobał, kosztował mi on dziesięć euro i był dostępny ekskluzywnie dla właśnie tej wystawy Jurassic World Exhibition i moim zdaniem było warto. Numer trzy. Funko Pop mister D N A. Kolejną rzeczą na naszej liście jest figurka mister D N A z serii Funko Pop. Tak się składa, że serii Funko Pop chciałem się pozbyć, ale jak zobaczyłem, że ten ekskluzyw, bo to jest ekskluzyw, jest dostępny w sieci sklepów Smyths, to nie mogłem się po prostu oprzeć, żeby go sobie kupić. Zwłaszcza, że był na przecenie. Kosztował mi on jedynie dziesięć euro, tak więc daję to przelicznik około czterdzieści złotych, a patrząc na ceny taki, na serwisach takich jak Vinted czy też O L X, gdzie osiąga on ponad sto złotych, uważam, że to było bardzo fajnie wydane pieniądze. I tak, jest to po prostu zwykła przezroczysta figurka posypana brokatem, jak sami widzicie, ma logo Special Edition, z frontu mamy po prostu naszego przesympatycznego lodzika, u góry logo Jurassic Park numer tysiąc sto siedemdziesiąt. Z tyłu mamy też inne figurki z serii Jurassic Park. Tak więc, no, zwykła figurka po prostu. I kupiłem ją dla siebie też i dla mojego serdecznego przyjaciela Bartosza. Numer cztery. Pin z Jurassic World. Kolejną rzeczą jest zwykła brioszka z tyranozaurem. Tych brioszek było naprawdę sporo tam na tej wystawie, bo to jest akurat ekskluzyw dla wystawy. I prawda jest taka, że kosztowały one sześć euro za sztukę. sześć razy cztery daje dwadzieścia cztery, czyli za takiego jednego pina przyjdzie nam zapłacić około dwudziestu czterech złotych. I tak naprawdę kupiłem tylko sobie jednego z prostej przyczyny, ponieważ uważam, że dwadzieścia cztery złote za takiego pina to jest dosyć dużo. A na wystawie było dużo, dużo ciekawszych rzeczy, no ale przyjrzyjmy się, co my tutaj mamy. A mamy tak naprawdę tutaj tyranozaura po prostu, naszą poczciwą Rexy z dopiskiem Collectible Pin, z napisem Jurassic World The Exhibition i z tyłu mamy tutaj to samo praktycznie napisane, plus napis, że kosztowała sześć euro. Tylko tyle i aż tyle, nawet nie wiem, czy będę ją nosił. Po prostu kupiłem sobie, bo mi się podobała. Numer pięć. Czapka z Jurassic Park. Zawsze marzyłem o tym, żeby mieć czapkę na uszy z Jurassic Park i tak się składa, że udało mi się spełnić to marzenie. Niestety nie pamiętam, ile za nią dałem, ale jeżeli dobrze pamiętam, to było coś koło dwunastu euro. A dwanaście razy cztery to czterdzieści osiem. W związku z czym zapłaciłem niecałe pięćdziesiąt złotych za tą czapeczkę, jeżeli dobrze pamiętam, bo zaznaczam, że mogę się mylić. No jak sami widzicie, jest to zwykła czarna czapka z białym logo Jurassic Park. Jest dosyć ciepła, bo nawet teraz jak stoję w tym, to po prostu się już zaczynam grzać i się pocić. I mi się to bardzo, ale to bardzo nie podoba.
Także tak, czapka z Jurassic Park. Numer sześć. Karty z Jurassic Park z okazji trzydziestej rocznicy. To, co trzymam teraz w ręku, to są karty z Jurassic Park z okazji trzydziestej rocznicy wydawnictwa Panini. Tak się składa, że u nas w kraju przez jakiś czas były dostępne karty Jurassic World z okazji pierwszego filmu oraz Fallen Kingdom, które można było zbierać w specjalnych segregatorach. Niestety ta seria do nas do kraju nie dotarła, a wielka szkoda, ponieważ uważam, że jest ona najlepsza z tych wszystkich serii, które mieliśmy do tej pory okazję oglądać. No bo mamy tutaj tak naprawdę wszystkie filmy, jakie są znamy z serii, plus kilka ekskluzywów, takich jak jakieś tam specjalne grafiki i tak dalej. I generalnie taką saszetkę można kupić za euro dziewięćdziesiąt dziewięć w Niemczech, co daje mniej więcej osiem złotych. Teraz tak się składa, że chyba się już kończy nakład tego i można kupić też zestaw z segregatorem za pięć euro, jeżeli dobrze pamiętam, co daje dwadzieścia złotych, także nie jest to zła cena, jeżeli ktoś chce zebrać sobie parę kart. Tak się składa, że ja już mam jeden segregator, drugi jest wystawiony na moim Vintedzie, jeżeli ktoś by chciał, zapraszam, link w opisie. I tak, tak naprawdę to tylko tyle mogę Wam powiedzieć na temat tych kart. Moim zdaniem naprawdę warto. Warto też jeszcze dodać, że w Niemczech oprócz takich pojedynczych saszetek plus ewentualnych tych pełnych zestawów z segregatorem można też kupić tak zwane value packs, które składają się tak jakby z trzech boosterów w formie jednego. Jest to po prostu grubszy booster, w którym można znaleźć więcej kart. Wielka szkoda, że nie trafiło to do Polski, trafiło to do Francji, trafiło to do Niemiec, ale no do kraju kwitnącej cebuli nie, bo po co. Numer siedem. Ołówki z Jurassic Park. No w sumie to tylko tyle mogę powiedzieć, że kupiłem sobie ołówki z Jurassic Park za pięć euro, co daje dwadzieścia złotych. No i mamy tutaj po prostu, jak sami widzicie, logo Jurassic Park, e, mamy też logo porażenia prądem, mamy jakieś takie gluty, nie gluty i jakieś łańcuchy D N A tak naprawdę. I w sumie to tylko tyle, po prostu mi się podobały te ołówki, ja lubię takie rzeczy, czasami z nich korzystam, także czemu nie? Plus to ekskluzyw dla wystawy Jurassic World, więc zawsze fajnie mieć takie rzeczy. Numer osiem. Torba na zakupy z Jurassic World. Tak się składa, że na wystawie były dostępne dwie torby z Jurassic World. Ja sobie kupiłem akurat tą materiałową, żeby być eko. No jak sami widzicie, ma ona po prostu logo Jurassic World z dopiskiem The Exhibition. Jeżeli dobrze pamiętam, kosztowały one chyba osiem euro czy coś takiego, a osiem razy cztery to trzydzieści dwa, czyli jakieś trzydzieści dwa złote za taką torebunię. Jest całkiem spoko, jest całkiem pojemna. W ogóle jak ją kupiłem, to przez cały dzień z nią tak naprawdę łaziłem, bo e, nie miałem nic innego, w co mogłem spakować wszystkie swoje fanty. Także tak, torebusia z Jurassic Park. Numer dziewięć. Podkładki z Jurassic Park.
To jest akurat prezent od mojej żony. To jest zestaw czterech podkładek pod napoje z Jurassic Park i wydaje mi się, że one są dosyć ciężkie. Ja ich nie odpakowałem, ponieważ stwierdziłem, że będę je trzymał na specjalną okazję. No ale co my tutaj mamy? Mamy tyranozaura, mamy trop tyranozaura, mamy napis Life Found a Way i mamy coś, co przypominać ma w założeniu Velociraptora. No i co mogę tutaj jeszcze powiedzieć? Tak naprawdę nasze coastery są w kształcie okrągłym i są wyprodukowane przez Half Moon Bay. I w sumie kosztują trzynaście euro, a trzynaście razy cztery to jest jakieś pięćdziesiąt złociszy, także tyle, tyle przyszło nam zapłacić za to. Ja jestem bardzo szczęśliwy, bo wydają się solidne, naprawdę, bo są ciężkie, tak? I to w sumie tyle, co mogę powiedzieć. Numer dziesięć. Folder z Jurassic World Exhibition. Wydaje mi się, że to jest najfajniejsza rzecz, jaką mi się udało kupić podczas tej wystawy, ponieważ jest to folder z Jurassic World, który zdradza po prostu tajniki tej wystawy. To jest takie coś na modłę making of. Mamy tutaj naszego tyranozaura, który był po prostu tam prezentowany, mamy brachiozaura, mamy jakieś ciekawostki na temat dinozaurów. Cały folderek składa się tam, nie wiem, z około dwudziestu stron wyprodukowanych na grubym papierze. Mamy tu też quizy, jakieś zagadki dla dzieciaków i tym podobne. Mamy sylwetki dinozaurów, jakieś mini gry i tym podobne. Także wydaje mi się, że całkiem spoko, zwłaszcza jako przedmiot kolekcjonerski. Zapłaciłem za to szesnaście euro, co daje tak mniej więcej jakieś sześćdziesiąt złotych. Także no, wydaje mi się, że trochę drogo jak za taką rzecz, no ale trudno, niech stracę. Jak to moja żona powiedziała, jesteś na wakacjach, kup sobie. Więc kupiłem i nie żałuję tak naprawdę. Tak więc folderek, warto jeszcze tutaj zaznaczyć, że jest to ekskluzyw dla wystawy Jurassic World, w związku z czym e, tym bardziej moim zdaniem warto wydać na to pieniądze. Numer jedenaście. Koszulki z Jurassic Park. Tak się składa, że zawsze cierpię na deficyt koszulek z Jurassic Park i jak tylko mam okazję jakąś kupić, to zazwyczaj to po prostu robię, zwłaszcza że są one dosyć trudno dostępne u nas w kraju. Tak więc kupiłem sobie dwie. Jedna jest z grubszego materiału, jest to chyba bawełna z jakąś domieszką i mamy na niej o tyranozaura biegnącego z napisem J W i tam napis chyba jest Run, jeżeli się nie mylę. Life finds, life finds a way since nineteen three, czyli życie znajdzie sposób od dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Fajna koszulka w kolorze takim sraczkowato-zielonym z T-Rexem, grubszy materiał, idealna na chłodniejszy dzień. No i mam też drugą ze znacznie cieńszego materiału z napisem Jurassic World The Exhibition Berlin, bo chciałem mieć koniecznie jakąś pamiątkę z tego wydarzenia, która po prostu jest z tej wystawy, że tak powiem. Tak więc zwykła koszulka, nic więcej tak naprawdę. Jedno, co jest ogromną zaletą, ona jest z cieńszego materiału, więc na porę letnią sprawi się idealnie.
I to w sumie tyle, tak? Numer dwanaście. Jajka Captives X. I przyszła pora na mój święty graal, jakim jest zestaw jajek Captives z Jurassic Park. Ale teraz zapytacie, Zilla, co ty gadasz? Przecież ostatnio mówiłeś, że to jest gówno i nie warto tego kupować. To prawda. Nie warto tego kupować ze Stanów. Tak się składa, że nie wiedziałem, że jest to dostępne w Europie, bo tak naprawdę nie jest. O dziwo w Niemczech jest sklep Saturn, który kiedyś też u nas był, ale już go nie ma. I tam na dziale z gadżetami można było dostać te jajka po cenie ośmiu euro za sztukę. Co sprawia, że te jajka są dla mnie takie wyjątkowe. Po pierwsze, zajebiste figurki, jakie znajdziemy w środku. Po drugie, karty autorstwa pana Jarosława Kosminy, którego grafiki po prostu uwielbiam, ubóstwiam. W związku z czym nie mogą się oczywiście oprzeć i sobie kupić. I tak się składa, że większość pieniędzy, które miałem odłożone na ten wyjazd, przepieprzyłem tak naprawdę na to. Z tego będzie oddzielny filmik z unboxingu, gdzie znacznie więcej rozwiodę się na temat tego zestawu. Opowiem wam historię, w jaki sposób to nabyłem, bo tak się składa, jak sami widzicie, mam też oryginalne pudełko do tych jajek. No super, to było coś, co sprawiło, że ten wyjazd był dla mnie mega, mega, mega atrakcyjny. I tak, i w sumie, w sumie to tak naprawdę tyle. Moi kochani, mam nadzieję, że wam się ten materiał podobał, chociaż nie zdziwię się, jeżeli on wcale nie będzie miał tak dużo wyświetleń, ponieważ uważam, że on jest taki... Ten materiał to takie bardziej uzupełnienie, ja tego nie traktuję jako pełnoprawny materiał, biorąc pod uwagę fakt, że no zwyczajnie ja za bardzo tak średnio lubię nagrywać takie filmy, ale chciałem się pochwalić, w moim zdaniem naprawdę, jeżeli idzie o dostępność rzeczy z Jurassic Park, Niemcy mają naprawdę ogromny, fajny wybór rzeczy, które można tam kupić. Te jajka, właśnie te gadżety z Jurassic Park, tamte sklepy z zabawkami są dużo lepiej zaopatrzone niż te nasze. Tam można było nawet kupić Hammond Collection na półkach, bo w Smycie właśnie widziałem Carnotaura z Hammond Collection, widziałem Johna Hammonda z Hammond, Hammond Collection. Także jest to naprawdę mega. Boli mnie to niesamowicie, że u nas w kraju takich rzeczy nie ma. No ale na szczęście są takie sklepy właśnie jak Monsteriada, czy Amazon kropka p l, czy Stworki Potworki, które są w stanie sprowadzić na wasze życzenie takie rzeczy. No cóż, miejmy nadzieję, że kiedyś Polska dogoni, że tak powiem, Zachód pod tym względem i będziemy mieli tutaj znacznie więcej fajnej popkultury. Ja mam nadzieję o to walczyć i wam też tego życzę. Z mojej strony to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to rozważcie kliknięcie dzwoneczka, subskrypcji oraz łapki w górę, bo to wszystko sprawia, że te filmy poniosą się dalej, a ja będę tworzył dla was kolejne filmy, ewentualnie. Tak więc widzimy się w kolejnych filmikach. Trzymajcie się i cześć!